Bieżąca sytuacja w regionie w związku z pandemią koronawirusa nie jest najgorsza, jest opanowana.
Społeczeństwo zdyscyplinowane, karne podjęło te rygory. Efekt jest bardzo, bardzo, bardzo pomyślny.
Posiedzenie plenarne Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego Województwa Warmińsko-Mazurskiego jeszcze w formie wideokonferencji. Stan epidemii w Polsce dąży ku lepszemu, stąd wstępne podsumowania.
Pierwsze spotkanie Wojewódzkiego Sztabu Kryzysowego dotyczące niebezpieczeństwa wtedy jeszcze potencjalnego wywołanego koronawirusem odbyło się pierwszego lutego tego roku, w którym już podejmowaliśmy rozpoznanie tego, jak, na ile jesteśmy przygotowani, jakie działania powinniśmy podejmować, aby być jak najlepiej przygotowanym.
Z dniem szóstego marca pojawiła się informacja, że mamy pacjenta z COVID dziewiętnaście. Pierwsze zachorowania były wśród osób, które wróciły do Polski z zagranicy. Później chorych było coraz więcej. Najwięcej między innymi w Nowym Mieście Lubawskim.
W Iławie również mieliśmy relatywnie więcej dodatnich przypadków, ponieważ jedna osoba ze środowiska miejskiego wykonywała swoją pracę zawodową w kilku miejscach na terenie powiatu iławskiego i praktycznie rozsianie tych zakażeń było tam dosyć duże. Następnym elementem, który był tutaj dla nas dosyć swoistym, to było wojsko, a właściwie Elbląg i żołnierze, którzy dotarli do nas.
Region Warmii i Mazur obecnie ma odnotowanych około stu osiemdziesięciu zakażeń, łącznie od początku. sto sześćdziesiąt wyzdrowień i jeden zgon. Są to dane z początku czerwca.